Przegląd tygodnia numer 5. Zaczynamy. Motto na dziś. Wybierz. Nie bój się jutra, gdy zimą możesz mieć zamiast zgrzebnego worka na grzbiecie kawał ciepłego futra. Pierwsza sprawa. Wybrano nowy termin drugich Mistrzostw Polski uprawnionych diagnostów samochodowych i uczniów na diagnostów samochodowych. W minionym tygodniu, z uwagi na panującą nadal pandemię koronawirusa, Zarząd Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Komunikacji Oddział w Legnicy podjął decyzję o nowym terminie drugich Mistrzostw Polski uprawnionych diagnostów samochodowych i uczniów na diagnostów samochodowych, które tradycyjnie odbędą się w Legnicy. Oficjalny komunikat w tej sprawie przesłany został do Naczelnej Organizacji Technicznej Oddział Legnica, z którą współpracujemy w tym zakresie od bardzo wielu lat. I tak tym nowym, wybranym terminem na te nasze mistrzostwa jest 22 i 23 październik 2021 roku w Legnicy. W tym kontekście, w kontekście panującej pandemii i przełożenia naszych mistrzostw, dziwnie muszą brzmieć słowa premiera Morawieckiego, który apeluje o powszechny udział w wyborach i o to, aby nie bać się koronawirusa, bo jego zdaniem pandemii podobno już nie ma. Kolejna sprawa. Inspekcja Transportu Drogowego dokonała wyboru i podjęła walkę w Trybunale Konstytucyjnym o swoje. Obecnie funkcjonariusze Inspekcji Transportu Drogowego nabywają prawa emerytalne na zasadach ogólnych, tak jak nasza grupa zawodowa, czyli po ukończeniu 65 lat mężczyźni i 60 lat kobiety. Swoje nadzieje, w odróżnieniu od naszego środowiska, wiążą z Trybunałem Konstytucyjnym. Wniosek w tej sprawie złożyła ich organizacja związkowa, reprezentowana przez bardzo znaną i bardzo profesjonalną kancelarię prawną. My też mamy swoje organizacje, ale żadna nie złożyła żadnych wniosków do Trybunału Konstytucyjnego, choćby w zakresie niekonstytucyjności obowiązujących nas przepisów karnych określonych w artykule 84 ust. 3 Prawa o ruchu drogowym.
Nasze zadania w wielu obszarach dotyczących np. bezpieczeństwa ruchu drogowego są podobne do innych służb mundurowych, które takie przywileje już posiadają. Kolejna analogia jest w samym procesie dostępu do zawodu, obwarowanym specjalistycznymi wymaganiami i państwowymi egzaminami. W mojej ocenie objęcie także naszego środowiska przywilejami emerytalnymi zachęciłoby do wstępowania do naszego zawodu nowych kandydatów. Może więc warto przeczytać wreszcie te konstytucyjne przepisy i zastanowić się nad możliwością ich wykorzystania. Wybory już za tydzień. My mamy niezaprzeczalny kłopot i problem, bo Prawo i Sprawiedliwość przez ostatnie 5 lat rządzenia ani razu nie podjęło żadnej sensownej inicjatywy, aby ulżyć nam w realizowaniu zadań nałożonych ustawą Prawo o ruchu drogowym. 5 lat debatują i nadal nie wiedzą, jak wprowadzić dyrektywę nr 45 z 2014 roku. Nie wiedzą, jak zrealizować zapisy w tej dyrektywie, które wskazują na konieczność niezależności naszej pracy w zakresie podejmowania decyzji o wyniku P lub N w trakcie naszych badań technicznych. A z drugiej strony także Platforma Obywatelska, która swoje już rządziła, także naszego cennika nam nie podnosiła. Więc na kogo możemy wreszcie liczyć? Na kogo mamy głosować? Gdy jedni i drudzy nas zawiedli, to jednak może Hołownia. No, ale szkoda, bo on już odpadł. Musimy sobie i własnym sumieniom pozostawić ten akt najbliższego głosowania w tą niedzielę. Przypominam tylko to stare polskie przysłowie. Jak umiesz liczyć, to licz na siebie. Tylko nasza aktywna postawa w ramach branżowego protestu może spowodować korzystne dla nas zmiany. Na polityków już nie liczmy. Dziękuję.